Wynagrodzenia samorządowców wzrosną nawet o 60%. To wynik decyzji podjętej przez rząd. Podwyżki muszą zostać jeszcze przegłosowane przez radnych. Nie mieliśmy na to wpływu, tłumaczą się samorządowcy.
Samorządowcy tak naprawdę nie mają innego wyjścia, jak w dużej części te podwyżki sobie przyznać. I tutaj jakby komentarz jest trudny tak naprawdę, bo my możemy to oceniać w sposób negatywny jako mieszkańcy. Natomiast należą się one im z mocy ustawy.
Nie mieliśmy wpływu na poziom wynagrodzeń. To, co stało się 2 lata temu, skutkowało obniżeniem tych naszych wypłat. Obecnie jest jakby możliwość podniesienia tych kwot i zostało to uregulowane zgodnie z rozporządzeniem, które reguluje pewne sprawy. I tutaj nic innego się nie stało dzisiaj na sesji, jak zastosowanie tych przepisów obowiązujących.
Podwyżki są przyznawane na podstawie nowelizacji ustawy o wynagrodzeniu osób zajmujących kierownicze stanowiska państwowe, która została podpisana przez prezydenta Andrzeja Dudę. Samorządowcy przypominają, że w 2018 roku wynagrodzenia w związku z kontrowersyjnym przyznaniem nagród dla członków rządu zostały obniżone o 20%.
W 2018 roku decyzją centralną zostaliśmy pozbawieni 20% uposażenia. To naprawdę dzisiaj doprowadziło do takiej sytuacji, że kierownicy jednostek organizacyjnych, czy też pani sekretarz, czy zastępca zarabiali więcej niż burmistrz, który, czy wójt, bo mówię teraz o wszystkich koleżankach i kolegach samorządowcach, jeśli chodzi o wójtów, burmistrzów. I nie wiem, czy to było sprawiedliwe i czy to było, powiedziałbym, również adekwatne z jednej strony do pracy, którą wkładamy.
Władza rządowa chciała naprawić, moim zdaniem, pozwolę tak to ocenić, błędy, które 3 lata temu powstały, bo takie, powiedzmy, drastyczne obniżenie wynagrodzeń dla samorządowców, moim zdaniem, no, nie było, że tak powiem, no, prawidłowe po prostu. Teraz władza chce to nadrobić, no i po prostu teraz jest ta zmiana.
Z tym, że teraz wynagrodzenia wzrosną nawet dwukrotnie. Ustawa zakłada wzrost o 40% wynagrodzenia dla prezydenta kraju i o 60% dla pracowników samorządowych. Górny pułap wynagrodzenia dla prezydentów, burmistrzów i wójtów wzrósł do około 20 tysięcy złotych brutto.
Analizując w ogóle wynagrodzenia i to, jak to powinno wyglądać, moim zdaniem powinno być to powiązane z pensjami w gospodarce i powinno to być rozwiązane systemowo.
Czyli na przykład starosta zarabia 4 pensje, średnie pensje krajowe w gospodarce i tego się trzymamy co roku, nie ma później tych przepychanek, że zarabia mniej, czy więcej, czy za dużo, czy za mało. Natomiast takie doraźne rozwiązania, które są teraz stosowane, powodują to, że są one niepopularne społecznie.
Wzrost wynagrodzeń m.in. ze względu na szybującą inflację budzi wiele emocji.
Za dużo ktoś wymaga. Rząd nie wydała. No, nie wydał. To jak za dużo każdy chce, to trudno.
I powinni nam dać, kurde tego, że tutaj na Targowice, a nie kurde tego. O. Pracować niech przyjdą tu, tak, niech se popracują tutaj, o. To zobaczą, na jakich warunkach my jesteśmy.
Moim zdaniem to powinni podwyższyć pracownikom, emerytom, a ja kiedyś jak spojrzałam, jakie oni mają pensje, to po prostu nas nie stać na takie rzeczy, żeby sobie kupić, żeby ten zwykły Polak, zwykły emeryt ma mało pieniędzy, mało zarabia.
No to jest dyskusyjne, ale to, że tak, to się z tym zgadzam, że powinni zarabiać więcej, ale na ten czas to jest niedobry czas, żeby robić podwyżki.
Pewno nie trafione, no bo wszędzie kryzys, tak? Wiadomo, każdy by chciał pieniędzy więcej, ale no nie każdy ma taką możliwość, także myślę, że tak średnio to wypadło.
Faktycznie dzisiaj, kiedy mówimy o kwocie, którą Wysoka Rada mnie obdarzyła, czyli tym, co jest możliwe, te stawki są w całym powiecie, one właśnie gdzieś tam są zbliżone do tego, bo to jest przy pełnym stażu faktycznie ta kwota, o którym dzisiaj mówiliśmy, czyli ponad 19 tysięcy. Ale przy okazji chcę powiedzieć, że to jest kwota brutto. My wchodzimy diametralnie szybko w tak zwaną stawkę wysokiego podatku, czyli finalnie to są środki, które otrzymujemy, są zdecydowanie niższe.
To wynagrodzenie jest dosyć wysokie, bo ono było na poziomie 2600 zł, obecnie jest to ponad 4, więc ten skok jest dosyć duży, tylko że przy dyskusji radni pokazywali jakby okres, w którym nie zostały te kwoty regulowane. To jest ponad 20 lat. Wiadomo, że wszystko się zmienia, choćby sama kwestia dojazdów na różne posiedzenia. Przewodniczący Rady ma dosyć duży zakres.
Wzrost wynagrodzenia nastąpi z wyrównaniem od 1 sierpnia 2021 roku.